Rzeczywiście rzeźby zniknęły, mogło być to zaskoczeniem dla mieszkańców naszego miasta, ale chciałbym tutaj wszystkich uspokoić, rzeźby powrócą do nas pod koniec października. Zniknęły z tego względu, że we Wrocławiu między 1 października a 30 października będą prezentowane właśnie w stolicy Dolnego Śląska.
Tym, co wyróżnia wystawę we Wrocławiu, była możliwość takiego ustawienia rzeźb, że jak mówi zastępca dyrektora Strzegomskiego Centrum Kultury, gra półcieni i świateł wydobywa jeszcze bardziej piękno wyrzeźbionych dzieł.
Zachęcam bardzo serdecznie wszystkich strzegomian, już tych, którzy widzieli te rzeźby, do tego, aby pojechali, korzystając jeszcze z pięknej pogody, do Wrocławia i obejrzeli te rzeźby, dlatego że przestrzeń wrocławskiego rynku i Placu Gołębiego daje nam takie możliwości prezentacji tych rzeźb, jakich no, ze względu tutaj na rozmiary naszego strzegomskiego rynku nie mamy.
Jest to nie tylko promocja tego wydarzenia artystycznego, ale także gminy, promocja jej naturalnego bogactwa, bogactwa, jakim jest granit.
Zabiegaliśmy o to dosyć mocno i przez długi czas, ale tu dzięki świetnej współpracy i Stowarzyszenia Akcja, i Urzędu Gminy Strzegom, i Wydziałowi, dzięki współpracy z Wydziałem Kultury Urzędu Miejskiego we Wrocławiu i także Urzędu Marszałkowskiego, no udało się to wszystko tak pospinać, że rzeźby zdobią teraz rynek wrocławski i są bardzo chętnie oglądane przez turystów. Mieliśmy taką namiastkę tego, bowiem już ustawiając je w poniedziałek na wrocławskim rynku, wielu turystów podchodziło, fotografowało się na tle rzeźb, bardzo chętnie czytali także tabliczki znamionowe na każdej rzeźbie, interesowali się, zadawali nam pytania, także jesteśmy już w tym momencie bardzo zadowoleni, a mam nadzieję, że do końca wystawy będziemy jeszcze bardziej.
Rzeźby 30 października wrócą do Strzegomia i będą tutaj prezentowane przez okres 2 lat do następnego pleneru. A jak zdradził nam Krzysztof Kalinowski, do tego czasu podejmowane będą działania, aby wystawę pokazać także w innych miastach Polski.